Dzień dobry, szanowni państwo, na grzyby. Pan Tadeusz Musiał. Konkurencja dla Magaweny, ale bardzo się cieszę, że mamy taką konkurencję, która robi fantastyczne, cudowne rzeczy. Panie Tadeuszu, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Ja też się cieszę na nasze spotkanie.
Panie Tadeuszu, co to są grzyby? Ja mam swoją teorię, a nawet, że tak powiem, teorię graniczącą z pewnością, że są to organizmy bardzo stare, bardzo wcześnie powstałe na naszej planecie, odpowiadające za to, aby przywrócić składniki materii żywej do ponownego obiegu w naturę.
Mhm. No więc gdyby nie grzyby, to prawdopodobnie nie byłoby życia na Ziemi, ponieważ to grzyby pierwsze zasiedliły Ziemię, przyczyniając się do rozkładu skał, do tworzenia gleby, co umożliwiło powstanie, zasiedlenie Ziemi przez rośliny, w kolejności przez zwierzęta i inne organizmy żywe. I te grzyby towarzyszą nam od początku powstania świata i będą jeszcze długo nam towarzyszyły.
No właśnie, ale pan się zajmuje specjalnymi grzybami, tak?
Grzyby są różne. Są grzyby, które widzimy na co dzień, są też tak małe grzyby, których na co dzień nie widzimy.
Mhm.
Natomiast kiedyś dużo się mówiło o tym, że grzyby nie mają żadnych właściwości zdrowotnych. Okazało się to nieprawdą, dlatego że grzyby to jest wielkie skarb-, wielka skarbnica wszelakich możliwości składników odżywczych, różnych substancji, które pomagają nam zdrowiej i dłużej żyć. I są takie grzyby, które funkcjonują w naszym świecie od kilku tysięcy lat. Głównie to rozpoczęło się w Azji, gdzie Azjaci, na przykład Chińczycy, uważali, że są pewne grzyby nieśmiertelności, które są w stanie nawet wskrzesić umarłego. Tak, tak oni wierzyli w takie właśnie rzeczy. Jednym z tych grzybów jest grzyb reishi, który w tamtych czasach był dostępny tylko dla cesarzy i rodzin cesarskich. Uważano, że to powoduje, że oni dłużej, te grzyby powodują, że dłużej żyją i żyją w zdrowiu. No i coś w tym było, bo średnia wieku w tamtych, średnia życia w tamtych czasach oscylowała w granicach trzydziestu sześciu lat, a średnia życia cesarzy i rodzin cesarskich powyżej siedemdziesięciu lat, więc oni uważali, że zawdzięczają to tym właśnie grzybom.
No, całkiem prawdopodobne. Ja powiem szczerze, że znam osoby, które sezon grzybowy w Polsce, jaki trwa powiedzmy kilka miesięcy, ale są pasjonatami grzybów ze względu na witaminę D.
Mhm.
Badają sobie poziom witaminy D przed sezonem i po sezonie. I zawsze ten po sezonie przy spożywalności polskich, zwykłych polskich grzybów jest dużo, dużo, dużo większy niż przed sezonem. Czyli taka naturalna suplementacja witaminą D poprzez grzyby.
Nie tylko witaminą D. Grzyby są niesamowitą skarbnicą różnych składników odżywczych, różnych białek, różnych kwasów, witamin, minerałów. Ale tutaj akurat coś mi się fajnego przypomniało. Mianowicie jedzenie to nie wszystko. Ale samo chodzenie też po lesie, żeby to znaleźć, daje nam dużo korzyści, chociażby w łapaniu tej witaminy D.
No właśnie. No dobrze. Przyjechałem tutaj ze względu na to, żeby zapowiedzieć pewną imprezę, która odbędzie się w przyszłym tygodniu.
dwudziestego drugiego kwietnia w Łodzi, w hotelu Andels, będziemy mieli spotkanie od godziny dziewiątej do siedemnastej trzydzieści, gdzie będziemy rozmawiali o grzybach.
Tak.
A właściwie będziemy dostawać informacje od wybitnych postaci, którzy zajmują się tymi grzybami.
I to w kontekście leczniczym, tak?
W kontekście leczniczym, w kontekście dietetycznym będzie tam kilka bardzo ciekawych yy, informacji.
Suplementacji.
Będzie pani profesor Muszyńska z Uniwersytetu Jagiellońskiego, która zajmuje się grzybami od ponad trzydziestu lat, więc będzie mówiła o właściwościach dietetycznych grzybów, ale będzie też mówiła o grzybach leczniczych, grzybach medycznych, jak one wpływają na nasze zdrowie i co możemy dzięki tym grzybom osiągnąć. Będzie pan profesor Frydrychowski, który będzie mówił o odporności i używaniu grzybów po to, żeby tą odporność poprawić, tej odporności nabyć. Będzie wielu znakomitych mówców. Jeden z ciekawszych wykładów, który będzie, to będzie pani profesor Anny Głowackiej. Ona będzie zwracała uwagę na czynniki, które powodują, że zaczynamy chorować. A tymi czynnikami są dodatki na przykład do żywności. Dodatki do żywności, które podajemy małym dzieciom, poprzez to one się gorzej rozwijają, chorują częściej, mają problemy zdrowotne. I będziemy mówić, jak, te, jak eliminować te czynniki ryzyka, jak używać tych grzybów po to, żeby przy, przywrócić normalną równowagę w organizmie, po to, żeby te dzieci normalnie się rozwijały. I pani profesor Głowacka również wspomni o tym, że są, jest wiele różnych czynników ryzyka powodujących, że kobiety na przykład mają problem z zajściem w ciążę czy utrzymaniem tej ciąży, więc to będzie fascynujące wydarzenie. Oczywiście to nie są jedyni prelegenci, którzy tam będą, bo będzie pan ojciec, dok-, ojciec doktor nauk medycznych Jacek Maria Norkowski, który będzie mówił, tutaj poruszał sprawę używania ziół, zada, zada nam takie pytanie, medycyna akademicka, czy też medycyna naturalna, jak to się wiąże, jak to się łączy i co możemy z tym zrobić. Będzie jeszcze pani doktor Katarzyna Bros-Walderdorff, która opowie o grzybach w kontekście różnych problemów mentalnych czy też psychicznych. No i będzie też bardzo fajny wykład na temat ganoterapii. Ganoterapii według doktora Lima. Mianowicie pan doktor Lim to jest Malezyjczyk, który od trzydziestu lat objeżdża kulę ziemską i tłumaczy ludziom przyczyny powstawania chorób, jak z tych chorób, chorób po prostu wyjść za pomocą grzybów. No i powiem tak, ja znam ten temat od ponad piętnastu lat i jest to fascynujący temat, bardzo skuteczny i nie trzeba skończyć żadnych studiów medycznych, żeby go zastosować i każdy ma dostęp do tego właśnie, do takich możliwości.
No właśnie, w naturze jest lek na, na wszystko, tylko trzeba umieć go odnaleźć i odpowiednio zastosować, tak?
I ja bym powiedział, że trzeba go odnaleźć, odpowiednio zastosować, ale trzeba wyzbyć się pewnych naszych przekonań, ponieważ ludzie mają bardzo silne przekonanie, że ktoś my, ma obowiązek myśleć za nich, tak? Czyli ludzie nie myślą o sobie, tylko myślą tak, że minister zdrowia jest odpowiedzialny za moje zdrowie, że lekarz jest odpowiedzialny za moje zdrowie, że koncern farmaceutyczny chce mi pomóc odzyskać to zdrowie, że koncern, spo-, koncern spożywczy dba o nasze zdrowie. Nic bardziej mylnego. To my musimy zadbać o swoje własne zdrowie. I to jest właśnie temat tej konferencji. Co, na co zwracać uwagę, żeby nie chorować, ładnie wyglądać i zachować młodość i witalność do późnych lat.
No właśnie, a jak, o jakich grzybach będzie, będzie mowa?
No więc y, będzie mowa o różnych grzybach, ale tym wiodącym tematem to będą grzyby reishi, y, Ganoderma lucidum. Y, I będziemy, będzie o tych grzybach mówiła pani profesor Bożena Muszyńska. Będziemy mówili o soplówce jeżowatej. To jest taki grzyb, który na przykład jest skuteczny w profilaktyce chorób neurodegeneracyjnych, ponieważ ma tam pewien czynnik, który jest czynnikiem wzrostu nerwów, jest w stanie odbudowywać mieliny, ale też no, ma wszechstronne działanie przeciwzapalne i przeciwnowotworowe. Jeśli mówimy o tych grzybach reishi, no to one są właśnie znane najbardziej ze swojego działania przeciwnowotworowego i wspomaganie, wspomagania leczenia chorób onkologicznych. Będzie też mowa o grzybie Poria cocos, który jest silnym grzybem używanym, medycznym, używanym na przykład w Chinach, ale też ma duże zastosowanie w kosmetyce. Będzie mowa o kordycepsie, doskonałym grzybie, o którym teraz jest głośno ze względu na serial Netflixa, gdzie nakręcono serial, który no, nie ma wiele wspólnego, ale z rzeczywistością.
Ale informacyjnie poszło to w świat.
Natomiast informacyjnie poszło w świat, że te grzyby atakują ludzi i zaczynają tych ludzi zjadać.
Tak.
Mhm. To nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, ale to nie jest do końca takie bezpodstawne, że ktoś wymyślił taki scenariusz, ponieważ te grzyby rozwijają się na organizmach żywych, na pewnych larwach, na owadach. Dlatego akurat tak to było, ale są niezwykle skuteczne, używane na przykład w Chinach dla poprawienia potencji. Kilogram tego grzyba w stanie naturalnym kosztuje w granicach czterdziestu tysięcy dolarów, ponieważ uważano, uważa się tam do dzisiaj, i to jest potwierdzone badaniami naukowymi, że to jest taki naturalny antybiotyk, który jest w stanie nam po prostu rozwiązać wiele różnych problemów ze zdrowiem.
No tak, ale z tego co wiem, to grzyby te są bardzo trudno spotykalne, ze względu chociażby na to właśnie, że one zimują pod ziemią, głęboko pod ziemią.
Dokładnie tak.
A druga rzecz to yy, rosną, te naprawdę skuteczne, rosną na bardzo dużych wysokościach w górach.
Około czterech tysięcy metrów w Himalajach.
Tak.
On nie jest za duży, więc trudno go znaleźć. Dlatego opracowano metodę hodowli tych grzybów, więc te grzyby, które są, są dostępne na rynku, one pochodzą z różnego rodzaju hodowli. Natomiast z hodowlami jest tak, że y, mogą być hodowle, które mają bardzo dobre parametry, a są takie, które tych parametrów nie mają, więc ważne jest, z jakiego źródła pozyskujemy te właśnie grzyby.
Parametry, tak.
Powiem tak, że w naszej kulturze te grzyby też są bardzo, bardzo znane. Niedawno, kilka lat temu było takie, znale- znaleziono człowieka z lodu na pograniczu szwajcarsko-włoskim, człowieka sprzed około trzech tysięcy lat, gdzie wpadł w jakąś szczelinę, zamarzł, a w swojej sakiewce miał grzyby. Jak przebadano te grzyby, co tam jest w tej sakiewce, to okazało się, że to są grzyby medyczne, które do dzisiaj są używane w medycynie ludowej do łagodzenia różnych dolegliwości żołądkowych. A więc wtedy ludzie też tych grzybów używali.
Jak to się dzieje, że w, naszej, w naszym rejonie, jeszcze tej środkowej i wschodniej Europy, yy, grzyby to jest bardzo popularny Produkt spożywczy, a w innych rejonach Europy, chociażby w Skandynawii, on jest zupełnie pomijany, tak?
Mhm.
Tam, tam nie ma tej kultury, wręcz jest zakazany z, zbiór grzybów. No może nie zakazany, ale ludzie miejscowi boją się tego y, grzybów, tak? Nie, nie wiadomo, czy boją się otruć, bo oczywiście grzyby mają również inne działanie, tak? Są grzyby, które są jakby niejadalne, ale są również takie, które są trujące, tak?
Mhm. Na to pytanie nie do końca znam odpowiedź, natomiast są to jakieś uwarunkowania kulturowe. I tutaj taką ciekawą historię usłyszałem z ust lekarza Ajurwedy, który mówi tak. Budda kiedyś wędrował, bo odpowiedział na pytanie, dlaczego na przykład grzyby nie są popularne w Indiach. On mówi, że Budda kiedyś wędrował przez Indię i nauczał. No i trafił do takiej wioski, w której no nie był, panował głód, nie było nic do jedzenia, a Budda też był bardzo głodny. I w związku z tym poprosił o jedzenie, gospodarz nie miał go czym ugościć, ale znalazł jakieś grzyby, nakarmił tymi grzybami Buddę i Budda po prostu zmarł zatruty tymi grzybami. No i teraz y, przekazy ludowe to pokazują, nawet są takie ryciny, gdzie pokazują, że Budda leży pod dużym grzybem i jednocześnie mówi się tego, tego nie. Więc są różne uwarunkowania takie kulturowe, które powodują, że nie korzystamy z tych właśnie grzybów.
Mhm.
Natomiast w tysiąc, na przykład dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku japoński naukowiec opracował sztuczną metodę hodowli tych właśnie grzybów reishi i w tym momencie firmy farmaceutyczne dostały materiał do badań.
Mhm.
No więc zaczęły badać, żeby potwierdzić to, co mówią Chińczycy, czy to jest dobre, czy złe, czy ma takie właściwości, że działa na organizm człowieka, przedłużając jego życie, czy lecząc choroby nowotworowe, albo alergiczne, albo nadciśnienie, albo wiele innych chorób, które nazywamy dzisiaj chorobami cywilizacyjnymi i przewlekłymi. No i zaczęto to badać i okazało się, że to wszystko ma swoje potwierdzenie. To jest po prostu to, co Chińczycy mówili kilka tysięcy lat temu, to teraz ta współczesna farmacja potwierdza. Jeśli wejdziemy do dowolnej biblioteki medycznej, dowolnego na przykład Polskiego Uniwersytetu Medycznego, to znajdziemy tam kilkadziesiąt tysięcy niezależnych badań właśnie na ten temat. Jedynym takim mankamentem jest to, że tak po prawdzie, jeśli mówimy o farmacji, to ona nie jest zainteresowana tym, żebyśmy spożywali te grzyby, tylko opracowywaniem z nich leków. No, substancji naturalnej, której możemy znaleźć w lesie, no niekoniecznie można, możemy ją opatentować, tak?
Tak, no w zasadzie nie da się tak.
Natomiast no właśnie się nie da.
Tak.
<laughs> W związku z tym niespecjalnie te wszystkie firmy farmaceutyczne mają interes w tym, żeby to propagować w takiej właśnie prostej formie, gdzie na tym nie zarobią.
No właśnie, bo to w zasadzie to, co my uzyskujemy do użytku, to są owocniki grzybów, ale, ale grzyby to, to, jest, to są ogromne organizmy, tak? Na, na, które się rozprzestrzeniają na ogromne obszary.
Więc największym organizmem na Ziemi jest właśnie grzyb. Jak przebadano genom pewnego grzyba, pewnej odmiany opieńki w Stanach Zjednoczonych w, w Oregonie, to się okazało, że to jest jeden osobnik, który zajmuje, teraz już nie pamiętam jaki obszar, ale to jest największy organizm żywy właśnie na Ziemi. Natomiast grzyby, mówimy o grzybach też wielkoowocnikowych, ale też mówimy o grzybach, które, których nie widzimy, tak?
Mhm.
Natomiast jeśli mówimy o tych grzybach, które widzimy i chodzimy po lesie, to my widzimy tylko owocnik tego grzyba.
Tak.
Natomiast właściwie ten grzyb to rozwija się pod ziemią i to są grzybnie tego grzyba, inaczej mówiąc korzenie tego grzyba. Gdyby nie grzyby, to prawdopodobnie nie, nie istniałoby życie na Ziemi, bo większość roślin żywych potrzebuje grzybów do tego, żeby normalnie żyć i funkcjonować, ponieważ grzyby zasiedlają na przykład korzenie różnych roślin, no i idą na wymianę z, z roślinami, czyli roślinom dostarczają to, czego one nie mogą same pozyskać z gleby, w zamian za to odbierają to, co roślina im po prostu daje, czego same grzyby nie potrafią wyprodukować.
Tak jest. I to potwierdzam w stu procentach, ponieważ w naszych doświadczeniach na właśnie takim informacyjnym oddziaływaniu na rośliny, to działa się głównie na, na mikrobiom ten korzeniowy i na grzyby korzeniowe. Tak.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Więc bez mikoryzy nie byłoby tutaj ani dużych plonów, ani w ogóle być może żadnych plonów.
Tak. No grzyby nie mają nie tylko faktycznie, nie tylko właściwości smakowe, jak chociażby te, które szukamy pod ziemią, tak, czyli trufle, to no, nie widzimy ich, ale wiemy, że, że, że one tam istnieją. Wiemy, wiemy, że w Polsce też rosną oczywiście trufle. To też są bardzo ciekawe rzeczy, które jeszcze jakby Polacy nie odkryli do tej pory, ale
No, trzeba by mieć jeszcze taki węch, żeby to znaleźć. <laughs>
trzeba mieć dobrą świnię po prostu. Panie Tadeuszu, dobrze, super konferencja się zapowiada, czyli w sobotę
dwudziestego drugiego kwietnia o godzinie dziewiątej rozpoczynamy w hotelu Andel's w Łodzi. To jest w Manufakturze piękny hotel, piękna sala. Dlaczego wzięliśmy akurat tą salę? Ponieważ jak zobaczyłem, jak to wygląda, to byłem tym zauroczony.
super. Szanowni Państwo, wszyscy, którzy są zainteresowani grzybami, muszą przyjechać na tą konferencję, ponieważ Moim zdaniem będzie to naprawdę ogromna dawka wiedzy, jeżeli chodzi o oddziaływanie zdrowotne, tak? Głównie.
To znaczy, wiadomo, że grzyby mają właściwości lecznicze.
Tak.
Natomiast nie skupiajmy się na leczeniu, tylko skupiajmy się na tym, co zrobić, żeby nie zachorować, tak?
Tak jest.
I w tym momencie taka wiedza przyda się każdemu, ponieważ stosując grzyby w profilaktyce, no unikniemy różnego rodzaju przykrych konsekwencji zdrowotnych. Ja to kiedyś gdzieś wspominałem, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Polsce na nowotwory chorowało osiemdziesiąt cztery tysiące osób. W dwa tysiące trzynastym roku to było już sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. A onkolodzy prognozują, że w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym to będzie już ponad dwieście trzynaście tysięcy zachorowań. A to oznacza, że co czwarty mieszkaniec Polski zachoruje na nowotwór, a co piąty umrze. Pytanie jest takie, czy my możemy coś zrobić, żeby nie zachorować? Możemy. Możemy zastosować te grzyby, które mają w sobie takie składniki, które ryzyko zachorowania na tą chorobę, czy też inne choroby w znaczący sposób ograniczają. I stosowanie też produktów Magaweny dodatkowo też jest dobrym rozwiązaniem, więc myślę, że...
Tak, ja uważam, że wszystko, co pochodzi z natury, naprawdę, jeżeli odkryjemy to działanie, to, no to jesteśmy o ogromny krok do przodu, tak?
Mhm.
Przede wszystkim nie stosujemy tej takiej syntetycznej chemii i to już jest, to już jest bardzo duży plus, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Panie Tadeuszu, dziękuję serdecznie. Państwa zapraszam na, konsekwe- na konferencję. Koniecznie przyjedźcie, bo będzie super ciekawie.
Zapraszam wszystkich serdecznie. Natomiast warto zarezerwować swój udział, ponieważ ta sala no, ma swoją ograniczoną pojemność, więc jeśli przyjedzie pięćset osób, to nie zmieścimy się wszyscy. Więc zapraszam.
Trzeba się śpieszyć, jednym słowem.
<laughs> Dziękuję wszystkim za uwagę.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.